Nie.
Kurwa, nikogo nie ma, to mówili, witam wszystkich serdecznie, jesteś spierdolony.
<laughs> Czekaj, bo live'a nie ma. Dzień drugi wariatkowa w C S dałem tytuł. Pasi?
Mnie oznacz.
Co?
Mnie oznacz, a nie.
Jak mam cię oznaczyć?
Ej, no nadal mam kurwa brak dostępu.
Co?
Na tym TikTok Live Studio mam brak dostępu.
A, bo nie masz yy, tych followów chyba.
No to muszę tysiąc. No, tysiąc obsa trzeba wbić.
Tak?
No.
No to chujowo.
Tak czytałem w regulaminie. I osiemnaście lat trzeba mieć.
Dzień dobry, dzień dobry.
osiemnaście lat trzeba mieć ukończone, a nie wiem, czy się kurwa załapuję na takie coś.
Hm. Bo ty też taki mały szczurek jesteś. Co nie?
Ej, nie widać tego tapowania.
Nie widać?
Nie.
Aha. To może więcej osób ma być, nie wiem.
Co?
To może więcej osób musi być, nie wiem.
No nie, no to powinno na ekranie ci się wyświetlić gdzieś w rogu.
Czekaj, tapy mam niby włączone. Nie wiem, nie wiem. Dziękuję za tapy. Eee, e.
Nie ma za co.
Ja włączyłem, żeby były te tapy. To ja nie wiem.
A nie masz ich kurwa schowanych pod tym?
E, nie, właśnie są na samej górze.
Pod ekranem z C S-a?
A weź coś napisał za cię.
Będziesz mi życie wkładał.
<laughs> Uśmiech jak zawsze szeroki.
Napisałem.
Kto na Jerozolimskie nic już nie dogoni, nie? Nie napisałeś.
To chyba, no wiem, bo to kurwa napisałem chuj, to troszkę to usunęło raczej.
<laughs> Nie wiem, jakieś siemanko można napisać. Ej, ta aplikacja jest rozjebana jakoś. Nie działa.
Dobra.
<laughs> Ej, Katulenka. Ej, bo e, czytanie czatu mi nie działa. A wczoraj działało. Nie wiem, zaprosiłem cię już do gry.
No czekaj, ja se tu potapuję u ciebie, kurwa.
Active, ok.
Chwilę.
Live, start. Tak, tak, tak.
Potapuję, żeby to się jakoś powybijało.
Setup. Uno momento. Mała chodź ze mną. Uno momento.
Nie dajcie opętać się pacjentom.
A czemu ci tam nie działa? Nie wiem.
No kurwa, zjebałeś jak zawsze, kurwa.
No niestety.
Nie potrafisz łatwych rzeczy ustawić.
Ej, to się samo zepsuło.
A, so- to nawet tego nie było, tak się miało zepsuć.
<laughs> Ja właśnie ustawiłem, żeby było.
No, no, no.
Się pierdolę.
Co?
Co?
Nic.
Kurwa, nażarłem się jak szmata taka.
No to spójrz na smacznego.
Dobry obiadzik. Kurwa, czego?
Ja samego jechał spoko.
Eee, jak ja ugotuję. Jak stary ugotuje, kurwa, to jest obiad potężny.
I się nie podzieliłeś.
Zajebisty obiadek.
Pff.
Oczywiście, że ty kurwo zarabiasz pieniądze na TikToku, a nie ja.
Ej, ja nie zarabiam na TikToku, bo nie wysyłasz różdżek.
Zjebany cię, że będę płacił, kurwa, tobie.
A ja mam ci zapłacić?
No tak!
Ile chcesz?
Trzy dychy.
<laughs> Dobra. Uno momento.
Trzy dychy, bo promocja, promocja na olejki jest w tym.
Tak?
W shopie, no. Trzy dychy są. Czy kurwa, nie wiem, czy dobre, czy niedobre?
Aha. No próbuj. No.
Pierdolę, jeszcze jakaś salmonella.
Może nie.
Grałem dzisiaj rano. I botami totalnymi. Takie przyjeby.
Test user pisze this is a test.
Niby to działa, ale normalnie to nie działa.
Ale co?
Yy, to czytanie czatu.
To jest... A w piździe to twoje czytanie czatu, kurwa.
<laughs> Skoro tak mówisz.
K- Do komu to potrzebne? A na co to? A po co to?
A ja nie wiem nawet. Nawet nie wiem, skąd mi się to ujebało, żebym to e, wziął.
A zaproś mnie jeszcze raz. Zaproś mnie jeszcze raz.
Co?
Zaproś mnie jeszcze raz.
Okej. Proszę bardzo.
Coś na rozgrzeweczkę trzeba poklikać.
To jest! Działa!
Tak? Skąd wiesz, jak nikt nic nie napisał?
Znaczy, nie to. Etapy działają.
Chcę muzyczkę włączyć dla relaksy, bo już mnie kurwiasz. Pokaż. O, no, działa.
Dobra, tylko...
O, kto tam jest w top jeden?
Tylko czemu czytanie czatu nie działa?
Dobra, chuj w ten czat, najważniejsze, że tapowanie działa.
Czekaj.
Dobra, to w sumie ogarnij te czytanie czatu, ja sobie potapuję.
No weź napisz na czacie, jakbyś mógł.
Pierdolę.
No proszę.
No to nie zadziałało, dobra. Ostatnia próba. E, mogę startować w ogóle?
Co?
Mogę startować?
No ja bym zagrał coś na rozgrzewkę, kurwa, a nie od razu tak się wpierdalać w mecz.
<laughs> Będzie wesoło.
Obiad. Obiad jadłem. Nie będzie wesoło, będę się wkurwiał.
Tak?
Tak.
No to co ci włączyć?
No dawaj jakiś jeden na jeden, kurwa.
No to...
Trening ustaw. Albo skrzydłowy. O, dawaj skrzydłowego sobie pierdolniemy.
Jakie mapy?
No a co ty chcesz? Ale jeden na jeden skrzydłowy, a nie na ludzi.
O nie.
No tak, czekaj, nie będę z rangi spadał przez ciebie.
<laughs>
Daj tam co chcesz. A wbijają się tapiki. No, spoko.
No. A napiszesz raz coś? Można ostatni raz? Witam pana Szakala.
O R L Y pisze fascacz wzdewktwa.
No dobra, tak muszę.
No a wczoraj ci działało przecież to gadanie.
No właśnie wystartowałem. Co wiesz?
Wczoraj ci działało to gadanie.
<coughs> Bo mam to w przeglądarce włączone, a chciałem to w aplikacji.
Givlaxu Official pisze Witu.
No to chcę mieć w przeglądarce, no chuj masz mieć to w aplikacji.
Witu, witu.
Priwiet.
Priwiet.
Zdrowa, da. Kurwa, czekaj, wstajesz, iść do sklepu.
Ty, mamy propozycję, że my we dwóch na jednego gramy.
Taka ci pizza. Jaką masz propozycję?
Od pana Szakala.
Już chuj. A gdzie ty masz streama?
Givlaxu Official pisze ksik wlatuje.
Tak jest, sik wlatuje.
Gdzie ty masz streama?
Gdzie mam streama?
Na TikToku tylko?
Na TikToku, na Twitchu i na YouTubie.
Ja pierdolę, mogłeś na TikToku tylko odpalić se.
Czemu? I dziękuję za tapy.
Będziesz beczę, że ci kurwa ten laguje.
Ale mi laguje e, tylko na tym, na, jak mam
Givlaxu Official pisze grałeś w N F S jakieś albo
No mam
TikToka włączonego.
jakieś gry samochodowe czy nie bardzo?
pięć F P S-ów.
E, nieważne czy włączę na YouTubie, czy na e, TikToku, czy gdzie. Zawsze tylko TikTok laguje.
On w żadne gry samochodowe nie grał, bo nie potrafi. Pozdro.
E, jak można zaliczyć tak e, pod samochodowe, no ale nie wiem, czy to można zaliczyć Euro Truck głównie, ale kiedyś grałem w Need for Speed'a.
Tego nowego grałem.
Givlaxu Official pisze wo ale ciemna grafika.
Jak ciemno. Dobrze. Ty, jak skończyć e, rozrywkę? Co?
Warm up, coś tam to było.
Czekaj, um,
Nie pamiętam czy...
Nie pamiętam.
O chuj. Dobra, no to jest akurat rozgrzewka, tak chciałeś. To a po co ci rozgrzewka, jak ty cały dzień się grać w C S A?
Nie grałem dzisiaj cały dzień, kurwa, jesteś rozjebany?
Chyba jestem. Tak jest.
Kurwa, jak się wkurwił, ty.
Gdzie?
No masz ciemną grafę, bo ty masz tą gammę, kurwa, włączoną.
Czekaj, gamma.
Daj sobie na dwa i pół, kurwa, albo na dwa chociażby.
Już.
Widzisz, jak ja gram tragicznie?
Nie widzę. Aha. Taki właśnie jesteś?
Pada deszcz.
Dobra, już ogarniamy. Chyba. Nie. Nie wiem.
Co ogarniamy?
Bo lagi są na Twitchu.
No to wyłącz tego streama, kurwa, na Twitchu, kurwa. Ja czatu nie widzę z Twitcha.
Nie. No ja widzę, jak coś to ja będę czytał.
No to nie umiesz czytać właśnie. W tym jest problem.
No bo to powinno być automatyczne czytanie, co nie? Ej, tylko czemu...
No to na Twitchu to jest inaczej.
Ej, zawsze był problem z TikTokiem, to czemu mi teraz e, Twitcha wywala, nie wiem.
No bunt, kurwa. Grasz czy masz awka?
Marzenie o tej pani. Co?
Grasz czy masz awka?
Grasz? Ale co złem?
Co?
Co?
No nie, ci nie rozumiem, czego ty jakiś czary, kurwa, rzucasz, jak ty gadasz.
Nie, bo ja gadam z Twitchem, a kazałeś się nie odzywać, jak gadam na live'ie.
Gram jeden na jeden. No pozwolę ci mówić.
E, tak, O B S a aktualnego.
No to kurwo.
No nie!
Człowieku, ja cały czas drzwi patrzyłem, ty timing musiałeś przebiec, co? Co za parówczek ten ty.
A nie, ty mi najda pod nogi rzuciłeś, tylko spierdoliłem szybko.
Drzwi rzucałem, żeby drzwi rozbić.
No to drzwi na mnie poleciały.
Aha, pop z framugi w mordę dostał.
Kurwa. <laughs> Tak, tak być nie będzie.
Kurwa, to ktoś inny musi się rozgrzać, a nie ja.
Co?
Zresztą ktoś inny musi się rozgrzać, a nie ja.
Ale ja gram dobrze tylko bez ciebie, nie zauważyłeś?
Tak, nieźle grasz beze mnie dobrze. Jakby nie ja, kurwa, byś miał same przegrane, kurwa.
No też prawda.
Dzisiaj, kurwa, ja pierdolę się grałem z jakimś chłopem, co miał nowe konto, człowiek. Myślę, że mi pokurwi.
Aż tak?
Nie czy w ogóle Prima miał. No chłopie, ruskie same heady mi piskie ze scoutem. Myślałem, że teraz wyjdzie z siebie. <laughs> Ale wyczucie! A chciałem sobie otworzyć drzwi i tu posiedzieć, kurwa. Gdzie są te twoje koleżanki z Instagrama?
Nie wiem.
Takie fanki.
No.
Kurwa, strać mi się zachciało.
O nie. Myślałem, że nie zobaczysz.
Tak mi coś migło, kurwa, ale nie byłem pewien, czy to jesteś ty.
Dziwlaksu Official pisze, a teraz skąd streamujesz?
Jak skąd streamuję? Co? Z domu.
Samochodu. Sata.
Dziwlaksu Official pisze z Seata H.
No tak, sata, dokładnie. O chuj. Ej, nie, ej, nie było tego.
Klipa, zróbcie klipa, proszę.
A, a, nie! Tego nie klipujemy.
Zróbcie klipa, to pilne.
Cześć, zjem Twixa i będę grał dobrze.
A, jasne.
Już mam pół jednego.
Nie gramy turnieja, ani dopóki ty nie zrobisz żadnego fraga, kurwa.
Dziwlaksu Official pisze, nie no chodziło mi czy w bik jesteś po prostu.
Nie, dopóki rundy nie wygrasz. Nie, dopóki nie wygrasz z skrzydłowego.
E, tak, tak. Mm, dziękuję.
Dziwlaksu Official pisze smacznego.
Dziękuję, dziękuję.
sześćdziesiąt pięć w czterech. Dobrze, że nie mam streama, kurwa.
No.
<laughs>
<laughs>
Dziwlaksu Official pisze oke.
Ej, faktycznie... Czekaj.
Co?
Faktycznie mi tego Twitcha zacina. Nie, czekaj. YouTube'a mi zacina.
Alterna... Alternatywka ci się wkradła, kurwa, w YouTube'a?
Mhm.
No na podglądzie zobaczyłem.
Co zacząłeś?
Na podglądzie sobie luknąłem.
A czemu kłamiesz?
Nie wiem.
I co, nie... Awka stoisz?
A nie, ja już gram, ale bez bomby.
A, myślę, że awka kurwa jesteś.
Bomba za respie.
No nie, ale mi dajesz nejda, kurwa, mam dwadzieścia H P. Nie, kurwa, bez paki, to na czas, kurwa, wygram sam.
Ej, nie!
Kurwa, jebana.
Ej, dobra, ja coś muszę ogarnąć z tym. Czekaj. Tylko czemu tak się odjebało?
Dziwlaksu Official pisze Nuke fajna mapa.
Nuke fajna mapa. C S G O. W sensie...
Tak jest.
Stara, stary Nuke był fajny.
Ty, chyba że to Nuka mi tak zacina.
Są jakieś... A, Nuka, kurwa. Łeb ci zacina.
Nie wiem, zaraz zmienimy mapę, zobaczymy.
No nie wiem, kurwa. A to co, no jak to... Tego, Nuka dzisiaj gramy, tak?
Eee, nie. <laughs>
Chodź sobie, ty
Co?
Co?
Co? No nie, ja nie umiem tego.
Co grasz z Digla, jak nie umiesz z niego? O kurwa, nie wiem, czy mi laga nie wyszło z dupska.
Laga to ja muszę ogarnąć jakoś.
Ale kurwi. Widziałem, ale, ale się obróciłem jak taki śmieć jebany.
<laughs> Ja tylko co jest najlepsze, ja nawet nie mam czego wyłączyć teraz.
Live'a?
Nie, nie mam czego wyłączyć, żeby mi odciął tego live'a.
Jeszcze raz, kurwa.
Nie mam czego wyłączyć, żeby mi przestał lagować. Ja pierdolę.
Kurwa, skaczesz jak taka szmata, nie mogłem ci tapa dać.
Ale nie, to nie ja, albo premiera zaraz zagramy.
Premiera nie zagramy, kurwa.
No to tu nie ja.
Givlaxu Official pisze ej, a wiesz, czy gaśnica ma zielona Audi jeszcze?
Właśnie.
E, nie, nie ma zielonego Audi już.
O, zielone Audi? Wypierdalasz, człowieku, nie gram z tobą więcej.
Ale nie moja. On teraz jeździ czerwonym cały czas.
Givlaxu Official pisze oki.
Okej.
<laughs>
<laughs>
Ale byłeś w lekkim szoku, że paka zaplantowana, co?
Nie, ja stałem za smokiem, jak ty plantowałeś. Myślałem, że się schowasz za smokiem, chciałem podejść po ciebie i cię zajebać.
Kurwa, monitor wyłączy. Ja widziałem kant ciebie, ale nie byłem do końca pewien, nie chciałem się sprzedawać.
A ty dosłownie koło mnie zaplantowałeś, tylko <laughs> myślałem, że gdzieś tam wyjdziesz od tyłu.
No poszedłem kawałek w stronę silo, ale później spierdoliłem.
Aha. A ja myślałem, że będziesz widział, że to jest fake i że nie zlefuję.
Człowieku, wiesz, na kogo ty grasz? Ja grałem kurwa w ten. Nine.
Tak. O chuj.
Ja pierdolę zero.
Ej, teraz nawet... Teraz to mi nawet C S a zacięło.
Tak w pizdę dostałeś.
Co?
Tak w pizdę dostałeś, że C S nie był w stanie tego udźwignąć.
No. No ja pierdolę lubię dostanę z tym C S-em.
To daj, a daj inną mapę, zobaczymy, czy na mapę na magii. Daj Inferno, albo Vertigo daj.
Nie, to jest... Idziemy na trio.
No żeby nie było zaraz, że masz lagi, kurwa, i będziesz pół meczu awczył, kurwa, bo masz lagi.
Jakie mapy?
No tak jak jest, bez Inferno.
<laughs> Bez dwa, no dobra. Ty, czekaj! Wiem. Tylko sobie jedną rzecz ogarnę.
dwieście dwadzieścia dwa wygrane, kurwa, na Mirage'u.
Ty?
No.
Ło.
<clears throat> No się zesrałeś, kurwa. Z ręki ci galat wyleciał. Jolka, Jolka, czy pamiętasz, nie pamiętasz, boś...
Boś taka.
Taka, czy jaka? Ja się długo nie gram.
Ja też.
Ziomki na mnie czekają.
Tak?
Kurwa, dzisiaj G dwa gra o pierwszej w nocy.
Co?
W życie zasnę. G dwa dzisiaj gra.
O. No to G tu. Dziękuję za tapy.
No ja tapuję, kurwa, kto inny mógłby tapować.
A, to nie mogę podziękować.
Nie musisz mi dziękować. No mi nie musisz. Masz dick pica wysłać.
Tak.
Kurwa, strasznie mały jest ten yy, wskaźnik tych, weź trochę powiększ, tych tapów. Ja nie widzę na przykład ile tapów, kurwa, już dałem.
Tak?
No. Kurwa, znowu akcept.
Może być?
Ja nie widzę. Akceptowałem. O, no już bardziej. Teraz widzę. Chociaż na telefonie chyba to lepiej widać, mi się wydaje, jak ludzie na telefonie siedzą.
Nie wiem.
Drugi miesiąc pada deszcz za roku. Od kogo ty kurwa dostałeś czterdzieści dziewięć złotych donate'ów, kurwa?
Od TikTok. E, od Twitcha.
Aha, założycie Twitcha ci wysłał siano?
No.
Kurwa. Kurwa, jak ktoś pisze coś na tym TikToku. Pilne. Ty, a co ona ci tam pisała ta?
Kto?
Ta co chciała tego Instagrama. Tego, zapomniałem jak na imię.
Ja pytała tylko, czy jej podam. Powiedziałem, że bez zgody nie będę podawał. Bo nie wiem, czy mogę.
Kurwa, jak oficjalnie ty.
Co?
Jak oficjalnie napisał.
<laughs>
Przepraszam bardzo, nie wiem, czy została wyrażona zgoda na upublicznienie danych, danych personalnych.
Ej, zacina mi C S a.
Prywiet. Bo wiem, kurwa. Pokój startujemy meczyk, kurwa, zrobić beczy, że ci Tesco zlagowało. Kurwa, głupszy.
Jeszcze kurwa awczysz. Oby jeszcze awczy, nie?
Nie awczę.
trzydzieści H P mam już. Zajebiście jestem ja i awk.
Ale to nie ja. <laughs>
<laughs> Ale siedział kurwa, nie?
Aha. No.
Gdzie jak bajka. Zjebane mikrofonu nie mają, nie?
No to co poradzisz?
Ja grałem z chłopem, co miał pięć koła godzin i też nie miał mikrofonu. Myślałem, że go kurwa rozniosę. I na czacie pisał kurwa wszystko. No i wszyscy wiedzą, ja czytać nie potrafię, nie?
No.
Ale ty kurwa... A, masz streama, nie będę mówił.
No właśnie. Dobrze myślisz.
Weź mnie zmutuj na chwilę.
Nie mogę.
Zmutuj, zmutuj w tym.
W grze?
No. A ja się zmutuję na Discordzie.
Ale cały czas jest zmutowany.
A. Już? Szmaty bite. Pierdolone kurwa randomy. A tam był ktoś do grania, ty przecież, nie?
Gdzie?
Na Twitchu mówiłeś, że ktoś chce grać.
Ale on się już nie odzywa.
No to chuj w dupę. No zblokuj mnie kurwa jeszcze. Debilu jebany.
Dobra.
Matkę mu kurwa gwałcę. Syn kurwy.
W G T A.
Już mi się nie chce grać.
Ja pierdolę. A coś przetestuję jeszcze.